Hej, z tej strony Sebeska1000. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek pogadankowy, bo chciałbym Was prosić o pomysły na kanał czy na filmy. No bo jak kiedyś wspomniałem, nie jestem jakimś wielkim youtuberem czy jakimś specem od tych spraw. Też nie mam wielkiego doświadczenia, więc musicie mi wybaczyć, jeśli te filmy są kijowe i takie byle jakie. No ale nagrywam obecnie telefonem, więc to jest jak na razie moim jedynym narzędziem do nagrywania. A tak chciałbym się was zapytać, moi widzowie, ci co subskrybują kanał i ci co nie subskrybują kanału, ci co po prostu mnie oglądają tak po prostu z wolna. Ponieważ mam przynajmniej jeden pomysł na serię czy kanał. Mianowicie zastanawiałem się nad serią o nazwie Recenzja smartfonów czy telefonów komórkowych. Jak zwał, tak zwał. Wiem, że dość sporo jest tego na kanałach innych youtuberów. Chociażby Technostrefa na przykład, czy no, inni youtuberowie, którzy o tych smartfonach i innych rzeczach nagrywają. W każdym razie chciałbym poznać wasze zdanie, czy byście chcieli zobaczyć taki jeden odcinek, czy po prostu mam się tym zająć hurtowo. No bo widzę, że dość mało mam wyświetleń, może oczywiście nie mam do was żadnego żalu, po prostu jestem początkującym, więc muszę się po prostu wbić w trendy YouTube'a i kanałów. W każdym razie napiszcie mi, czy to jest dobry pomysł, no bo po prostu jak na razie tylko to mi przyszło do głowy. No bo też myślę, że nie wszystkim z was będą podobały się takie śmieszne filmiki. Ten mój ostatni na przykład Taniec 2. Chyba nie wszystkim przypadł do gustu. No bo po prostu ma on mało wyświetleń. Myślę, że po prostu to jest kwestia tego, jak dany autor się zabierze za dany film. W każdym razie wybaczcie mi po prostu za te słabej jakości filmy i tak dalej. Naprawdę się staram. No i po prostu słucham waszych pomysłów na kanał.
No myślę, że to wszystko. Jeśli film Wam się oczywiście spodobał, to zachęcam do zostawienia tej symbolicznej łapki w górę oraz do subika, żebyście po prostu nie przegapili reszty moich odcinków. Tak jak mówię, planuję nagrać pierwszą recenzję jakiegoś smartfonu. Oczywiście nie wiem, kiedy to będzie, na razie to są plany i pomysły, natomiast napiszcie, czy w ogóle chcielibyście zobaczyć taki film, czy nadal podobają się Wam filmy, śmieszne filmy. No trochę śmiesznie to zabrzmiało, ale mniejsza. No po prostu napiszcie, co byście chcieli zobaczyć, no i myślę, że uda mi się to zrealizować. No to myślę, że to wszystko. Tak jak mówię, udostępniajcie w ten film czy link do mojego kanału innym osobom, żeby po prostu wiele osób mogło zobaczyć moją pracę i tak dalej. Dziękuję z góry za wsparcie i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!